Idę się odlać. Kurwa.
Żeby ja tylko nie było widać jak kiedyś. Raz tak było widać. Ale ty spruty jesteś, haha, co ty tam Holandię masz? Chuj go wie, mordo, polski Amsterdam.
Nie, to za dużo... O Jezu, za dużo roboty będzie z tymi gołąbkami. Pogoda angielska. O. O, i światło zostawiłem w samochodzie, ty. Ale ze mnie kasztan. Ja pierd... A jak, Rafał, twoje zdrowie? No przytyłem, muszę się wziąć za siebie. Bez kitu.
Galaretę się zrób ty. Dobra, będę teraz cicho w sklepie, bo idę do sklepu.
Wy mi będziecie po cichu pisać, co mam kupić. Jak coś, dobra? A ja sobie... Ale kurwa, jakiś jadłowstręt mam ostatnio. Pizdę.
Dobry.
Dobry?
Do pana na chwilkę.
Słucham?
No bardzo, do pana na chwilkę, na słowo.
Słucham?
Bardzo bym prosił, żeby pan się nie wypróżniał tam na naszym terenie, dobrze?
Tak? Dobrze, a to nie ma kibli.
Zauważyłem pana. No, połowa jest ten Orlen.
Dobrze, przepraszam, już więcej nie będę.
No bo to tak nieładnie, no.
No bo nie ma kibla, kurde i...
Przepraszam.